Marcin Kowalski obudził się o 5 rano jak zawsze. Jego małe mieszkanie w bloku na krakowskich Nowych Czyżynach tonęło jeszcze w ciemnościach październikowego poranka. Przez cienkie ściany słychać było sąsiada przygotowującego się do pracy w fabryce. Marcin założył swoje robocze ubrania, wystrzępione dżinsy, flanelową koszulę i sfatygowane buty trekkingowe. W lustrze zobaczył zmęczony wygląd czterdziestolatka, którego życie składało się z codziennej pracy fizycznej. O 6:30 był już w autobusie linii 44, jadącym w kierunku ekskluzywnej dzielnicy Salwator. Przez zaparowane okno obserwował, jak Kraków budzi się do życia. Pierwsze tramwaje, śpieszących się ludzi, otwierające się sklepy. W kieszeni czuł wibrację telefonu, kolejne powiadomienia, które ignorował. Dom Romana Nowaka w Salwatorze wyglądał jak z katalogu luksusowych nieruchomości. Dwupiętrowa willa z czerwonej cegły, otoczona idealnie utrzymanym ogrodem o powierzchni ponad 1000 metrów kwadratowych. Marcin pracował tu jako ogrodnik od 3 lat, dbając o trawniki, rabaty kwiatowe i imponującą kolekcję rododendronów pana Nowaka. Roman Nowak miał 50 lat i był właścicielem sieci sklepów elektronicznych. Jego BMW X7 zawsze stało przed domem wypolerowane do połysku. Tego dnia jak zwykle wyszedł na taras z kawą, obserwując Marcina przycinającego żywopłot. Marcin, dobrze, że jesteś, zawołał. Mam dziś ważne spotkanie biznesowe w domu. Potrzebuję, żeby wszystko wyglądało perfekcyjnie. Marcin skinął głową, koncentrując się na pracy. Przez następne godziny dbał o każdy szczegół. Oczyszczał ścieżki z opadłych liści, przycinał krzewy, sprawdzał system nawadniania. O 10:00 pojawił się pierwszy gość, elegancki mężczyzna w granatowym garniturze. Pan Kowalski, może przyciniesz te krzewy przy wejściu? Chcę, żeby goście mieli idealne pierwsze wrażenie, poprosił Roman. W południe Marcin robił sobie przerwę na kanapkę, siedząc na ławce przy szopie na narzędzia. Roman podszedł do niego z kawą. Marcin, nie obrazisz się, jeśli zapytam, czy kiedykolwiek myślałeś o założeniu własnego biznesu? Mam znajomego, który szuka kogoś do prowadzenia małej firmy ogrodniczej. Marcin uśmiechnął się tajemniczo i powiedział spokojnie. Panie Romanie, mam 3 firmy. Roman parsknął śmiechem, myśląc, że to żart. 3 firmy. Marcin, ty jesteś naprawdę zabawny. Ale Marcin nie śmiał się. Patrzył na niego poważnym wzrokiem.
Firma transportowa, firma budowlana i konsultingowa. Wszystkie działają od kilku lat. Śmiech Romana stopniowo ucichł, gdy zobaczył poważność w oczach ogrodnika. Żartujesz, prawda? Marcin odłożył kanapkę i sięgnął po telefon. Na ekranie widać było kilkanaście nieodebranych połączeń i dziesiątki wiadomości. Roman zauważył, że to najnowszy iPhone, a nie tani telefon, jakiego spodziewałby się po ogrodniku. Nie żartuję, panie Romanie. Widzi pan, praca w ogrodzie to moja pasja, nie konieczność, powiedział Marcin, przesuwając palcem po ekranie. Te telefony to od moich menedżerów. Budujemy nowy magazyn w Wieliczce, a transportówka właśnie wygrała przetarg na dostawy dla Tesco. Roman poczuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Przez 3 lata traktował Marcina jak kogoś niższego od siebie. Zawsze mówił o nim mój ogrodnik, jakby był jego własnością. Ale dlaczego pracujesz jako ogrodnik, jeśli masz własne firmy? Wyjąkał Roman, próbując zrozumieć sytuację. Marcin uśmiechnął się łagodnie. Mój ojciec był ogrodnikiem. Nauczył mnie kochać ziemię, rośliny. Gdy zacząłem zarabiać na biznesie, mogłem robić to, co naprawdę lubię, bez presji finansowej. To moja forma relaksu. W tym momencie telefon Marcina zadzwonił. Przepraszam, muszę odebrać. To ważne. Tak, Karolina. Tak, podpisałem już kontrakt z deweloperem. Nie, jutro nie będę w biurze, mam spotkanie z architektami w sprawie nowego projektu. Okej, do usłyszenia. Roman stał jak wryty. Karolina, kontrakt z deweloperem? Architekci. Marcin, ja. Przepraszam, ale to wszystko brzmi nieprawdopodobnie. Mieszkasz w bloku, jeździsz autobusem. Mieszkam w bloku, bo tam dorastałem. To mój dom. A autobusem jeżdżę, bo w centrum Krakowa to najszybszy środek transportu. Mój Mercedes stoi w garażu. Używam go tylko do dalekich wyjazdów biznesowych. Roman poczuł, jak policzki płoną mu ze wstydu. Ile razy żartował z kolegów o swoim ogrodniku? Ile razy mówił żonie, że trzeba pilnować takich ludzi, bo są leniwi? A te firmy? Od kiedy je prowadzisz? Transportową założyłem 8 lat temu. Zacząłem od jednej ciężarówki. Teraz mam flotę 20 pojazdów. Budowlaną, 5 lat temu, gdy zauważyłem boom na rynku nieruchomości. Konsultingową, 3 lata temu. Pomagam małym firmom w rozwijaniu biznesu. Marcin wstał i otrzepał ręce z okruchów. Panie Romanie, kończy się moja przerwa. Muszę dokończyć przycinanie krzewów przed pańskim spotkaniem. Roman patrzył, jak jego ogrodnik, nie jak jego równy sobie biznesmen, wraca do pracy. W głowie kotłowały mu się tysiące pytań i jeszcze więcej wyrzutów sumienia.
Roman wrócił do domu w kompletnym oszołomieniu. Jego żona Agnieszka przygotowywała się do wyjścia na spotkanie z koleżankami z klubu tenisowego. Kochanie, jak tam twoje spotkanie? Udało ci się zaimponować klientom? Bo zapytała, poprawiając makijaż przed lustrem w przedpokoju. Roman usiadł ciężko na kanapie. Agnieszka, pamiętasz naszego ogrodnika Marcina? Oczywiście. Przyzwoity człowiek, cicho pracuje. A co z nim? On ma trzy firmy. Transportową, budowlaną i konsultingową. Agnieszka odwróciła się od lustra z lekkim uśmiechem. Roman, chyba za dużo kawy wypiłeś. Marcin to ogrodnik, to właśnie myślałem. Ale on mi wszystko wyjaśnił. Ma flotę 20 ciężarówek. Jego firma budowlana właśnie buduje magazyn w Wieliczce. Wygrał przetarg dla Tesco. Agnieszka usiadła obok męża, jej wyraz twarzy stał się poważny. Nie żartujesz? Nie żartuję. I wiesz, co jest najgorsze? Przez 3 lata traktowałem go jak służącego. Mówiłem o nim mój ogrodnik, jakby był moją własnością. A on cały czas był prawdopodobnie bogatszy ode mnie. O 14:30 zadzwonił dzwonek. Roman otworzył drzwi, witając swoich gości biznesowych, Janusza Krawczyka z firmy deweloperskiej i Michała Adamczyka, potencjalnego inwestora. Witajcie. Zapraszam do środka, powiedział Roman, starając się zachować profesjonalny ton, mimo że myśli wciąż krążyły wokół Marcina. Przeszli na taras, gdzie Marcin właśnie kończył przycinanie krzewów różanych. Roman poczuł dziwne napięcie. Teraz wiedział, że ten mężczyzna może być równie wpływowy jak jego goście. Piękny ogród, skomentował Janusz. Kto się nim zajmuje? Marcin Kowalski, odparł Roman, a jego głos zabrzmiał inaczej niż zwykle, z nutą szacunku. Kowalski? Michał podniósł brew. Nie znamy przypadkiem Kowalskiego z branży transportowej. Słyszałem, że ma solidną firmę. Roman poczuł, jak serce zaczyna mu szybciej bić. Możliwe. A skąd go znacie? Nie znam osobiście, ale kolega biznesowy wspominał o nim. Podobno przejął kilka dużych kontraktów logistycznych w Małopolsce. Młody, ambitny przedsiębiorca. W tym momencie Marcin podszedł do tarasu. Panowie, przepraszam za przeszkodzenie. Skończyłem pracę przy krzewach. Może jeszcze coś potrzebują? Michał przyglądał mu się z zainteresowaniem. Przepraszam, ale czy przypadkiem nie jesteś Marcinem Kowalskim z Kowalski Transport?
Marcin uśmiechnął się skromnie. Tak, to moja firma. Janusz niemal upuścił szklankę z wodą. Kowalski Transport. To ty wygrałeś przetarg na obsługę logistyczną nowego centrum handlowego w Wieliczce? Zgadza się. Właśnie kończymy przygotowania do rozpoczęcia dostaw. Roman stał jak sparaliżowany, obserwując scenę. Jego goście, którzy przyszli tutaj, żeby porozmawiać o jego biznesie, teraz rozmawiali z jego ogrodnikiem, jak z równym sobie partnerem biznesowym. Niesamowite, wykrzyknął Michał. Szukam właśnie solidnej firmy transportowej do współpracy przy naszym nowym projekcie mieszkaniowym. Czy mógłbyś być zainteresowany? Marcin spojrzał na Romana, jakby prosząc o pozwolenie. Oczywiście możemy porozmawiać, ale może lepiej umówimy się na spotkanie w moim biurze. Nie chciałbym przeszkadzać panom w waszych rozmowach. Biuro? Zapytał Janusz. Mam biuro w centrum przy ulicy Karmelickiej. Prowadzę tam też firmę konsultingową. Pomagam małym przedsiębiorstwom w rozwoju. Roman poczuł, jak świat kręci mu się w głowie. Jego goście byli wyraźnie pod wrażeniem. Przez te wszystkie lata on uważał się za lokalnego biznesmena sukcesu, a okazało się, że jego ogrodnik może być bardziej wpływowy od niego. Marcin, odezwał się Roman drżącym głosem. Czy możemy porozmawiać na osobności? Za chwilę. Oczywiście, panie Romanie. Goście zostali na tarasie, dyskutując z ekscytacją o możliwościach współpracy z firmą Marcina. Roman zaprowadził go w głąb ogrodu za duży kasztanowiec. Marcin, ja muszę cię o coś zapytać. Dlaczego? Dlaczego pracujesz u mnie jako ogrodnik, skoro masz tak dużo sukcesu w biznesie? Marcin oparł się o pień drzewa. Wie pan, panie Romanie, w biznesie człowiek często traci kontakt z tym, co naprawdę ważne. Ziemia, rośliny, prosta fizyczna praca, to mnie uspokaja. Przypomina mi, skąd pochodzę, ale ja przez te wszystkie lata traktowałem cię jak ogrodnika. Marcin uśmiechnął się łagodnie. Bo nim jestem. To nie wyklucza tego, że jestem też biznesmenem. Ludzie to nie jedna etykietka, panie Romanie. Roman poczuł ulgę, mieszającą się ze wstydem. Czy możesz mi wybaczyć za to, jak się zachowywałem? Nie ma czego wybaczać. Pan zawsze traktował mnie uczciwie jako pracownika. A to, że ma pan pewne wyobrażenia o klasach społecznych, cóż, to dość powszechne. W tym momencie zza kasztanowca dobiegł ich głos Janusza. Roman! Gdzie jesteście? Chcemy umówić spotkanie z panem Kowalskim.
Roman spojrzał na Marcina z nowym szacunkiem. Chyba muszę na nowo poznać człowieka, który od 3 lat dba o mój ogród. I ja chciałbym lepiej poznać człowieka, dla którego od 3 lat pracuję, odpowiedział Marcin. Może tym razem jako równy z równym? Wrócili na taras, gdzie Janusz i Michał ożywienie dyskutowali o potencjalnej współpracy. Roman obserwował tę scenę z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony czuł się dumny, że jego ogród przez lata dbał ktoś tak znaczący w biznesie, z drugiej strony przeżywał wewnętrzny kryzys związany z własnymi uprzedzeniami. Panie Kowalski, zwrócił się Janusz do Marcina, czy mógłby pan opowiedzieć więcej o swojej firmie budowlanej? Szukamy partnera do realizacji kompleksu mieszkaniowego pod Krakowem. Marcin usiadł przy stole na tarasie. Jego postawa była pewna i profesjonalna, zupełnie inna niż podczas pracy w ogrodzie. Kowalski Budowa istnieje od 5 lat. Specjalizujemy się w budownictwie mieszkaniowym i komercyjnym. Realizowaliśmy już projekty w Krakowie, Tarnowie i Nowym Sączu. Zatrudniamy 50 stałych pracowników plus podwykonawców. Roman słuchał, czując się coraz bardziej niepewnie. Jego własna firma, choć prosperująca, zatrudniała tylko 20 ludzi. Okazało się, że człowiek, któremu płacił za pielęgnację ogrodu, prowadził biznes dwukrotnie większy od jego. A firma konsultingowa? Dopytywał Michał. To moja najmłodsza firma, ale najbliższa sercu. Pomagam małym przedsiębiorcom rozwijać ich biznesy. Wielu z nich to ludzie z prostych domów, którzy mają świetne pomysły, ale nie wiedzą, jak je realizować. Dokładnie tak jak ja kiedyś. Kiedyś? Roman nie mógł się powstrzymać od pytania. Marcin spojrzał na niego ze zrozumieniem. Panie Romanie, pochodzę z bardzo prostej rodziny. Mój ojciec był ogrodnikiem w PGR-ze, matka sprzątaczką w szkole. Gdy PGR upadł, tata stracił pracę. Miałem wtedy 16 lat. Musiałem iść do pracy, żeby pomóc rodzicom. Zapadła cisza. Roman poczuł, jak coraz bardziej wstydzi się swojego zachowania z przeszłości. Zacząłem od pracy na budowie, kontynuował Marcin. Potem pomocnik kierowcy w firmie transportowej. Przez lata oszczędzałem każdą złotówkę. Studiowałem wieczorowo zarządzanie. Gdy miałem 28 lat, kupiłem pierwszą ciężarówkę na kredyt. Reszta to już historia. Janusz pokiwał głową z uznaniem. Imponujące. Self-made man w najlepszym wydaniu. A dlaczego dalej pracuje pan jako ogrodnik? Zapytał Michał. Marcin uśmiechnął się i spojrzał na Romana. To długa historia.
Mój ojciec, choć stracił pracę w PGR-ze, nigdy nie przestał kochać roślin. Nauczył mnie wszystkiego o ogrodnictwie. Gdy zacząłem zarabiać duże pieniądze, pomyślałem, że chcę kontynuować jego pasję. Nie z konieczności, ale z miłości. Roman poczuł, jak gardło ściska mu się z emocji. Marcin, ja nie wiedziałem. Gdybym wiedział, ale to właśnie było najpiękniejsze, przerwał mu Marcin. Pan traktował mnie tak, jak traktował ogrodnika. Normalnie, bez uprzedzeń ani nadmiernego szacunku z powodu pieniędzy. To było odświeżające. Agnieszka wyszła na taras z tacą z kawą i ciastkami. Panowie, może kawy? Pani Agnieszko, powiedział Marcin wstając, może przedstawię się ponownie. Marcin Kowalski, właściciel Kowalski Transport, Kowalski Budowa i MK Consulting, a w czasie wolnym ogrodnik z pasji. Agnieszka niemal upuściła tacę. Roman szybko wstał, żeby jej pomóc. To ten sam Marcin, który od 3 lat dba o nasz ogród? Wyszeptała. Ten sam, odpowiedział Roman cicho. Pani Agnieszko, odezwał się Janusz. Pani mąż ma wyjątkowego ogrodnika. To jeden z najbardziej wpływowych młodych biznesmenów w Małopolsce. Agnieszka usiadła ciężko na krześle. Roman, czy zdajesz sobie sprawę, ile razy żartowaliśmy z przyjaciółmi o naszym prostym ogrodniku? Roman poczuł, jak twarz płonie mu ze wstydu. Marcin delikatnie położył mu rękę na ramieniu. Państwo Nowakowie, proszę się nie przejmować. Każdy ma prawo do swoich opinii. A poza tym, ja naprawdę jestem prostym ogrodnikiem, tyle że w czasie wolnym prowadzę też kilka firm. Michał roześmiał się. Panie Kowalski, ma pan niesamowite podejście do życia. Czy zechciałby pan zostać na kolacji? Chciałbym porozmawiać z panem o długoterminowej współpracy. Roman patrzył na całą scenę z fascynacją i pewną dozą zazdrości. Jego goście biznesowi byli bardziej zainteresowani rozmową z jego ogrodnikiem niż z nim. Marcin, powiedział Roman, jeśli nie masz planów, zostań. Chciałbym cię lepiej poznać. Tym razem jako przyjaciela, nie tylko jako pracownika. Marcin spojrzał na niego ciepło. Z przyjemnością zostanę, panie Romanie. I może przestanie pan mówić do mnie per pan? W końcu jesteśmy równi sobie biznesmeni. Tylko pod jednym warunkiem, odparł Roman. Ty też przestaniesz mówić do mnie, panie Romanie. Jestem po prostu Roman. Umowa stoi, uśmiechnął się Marcin, podając mu rękę. Roman uścisnął jego dłoń, czując, że w tym momencie kończy się jeden rozdział jego życia, a zaczyna zupełnie nowy. 3 tygodnie później Roman siedział w eleganckiej restauracji Pod Baranem na krakowskim Kazimierzu, czekając na Marcina.
To miało być ich pierwsze spotkanie biznesowe, jako równi sobie partnerzy. Roman przeczytał już trzeci raz propozycję współpracy, którą przygotował, ale wciąż czuł się niepewnie. Marcin pojawił się punktualnie o 18:00, ubrany w elegancki granatowy garnitur. Roman nie mógł się przyzwyczaić do tego widoku. Przez 3 lata widział go tylko w roboczych ubraniach. Cześć, Roman, powiedział Marcin, siadając naprzeciwko. Przepraszam za spóźnienie. Akurat kończyłem rozmowę z architektami w sprawie nowego projektu. Nie ma sprawy. Zamówiłem już wino. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Przez pierwszych kilka minut rozmawiali o sprawach ogólnych, ale Roman czuł, że między nimi wisi pewien niepokój. W końcu postanowił przejść do sedna. Marcin, przygotowałem propozycję, o której rozmawialiśmy. Moja firma potrzebuje rozszerzenia działalności logistycznej. Pomyślałem, że moglibyśmy połączyć siły. Marcin przeczytał dokumenty uważnie. Roman obserwował jego twarz, szukając jakichkolwiek wskazówek co do reakcji. To interesująca propozycja, powiedział w końcu Marcin. Ale mam wrażenie, że czegoś tu brakuje. Czego? Roman poczuł lekki niepokój, szczerości. Marcin spojrzał mu prosto w oczy. Roman, czy naprawdę chcesz ze mną współpracować? Czy po prostu czujesz się zobowiązany po tym, co się stało? Roman odłożył kieliszek i głęboko westchnął. Masz rację. Muszę ci coś wyznać. Przez te 3 tygodnie nie mogłem przestać myśleć o naszej rozmowie. Zdałem sobie sprawę, jak bardzo ograniczały mnie własne uprzedzenia. Kontynuuj. Przez lata uważałem się za kogoś lepszego od ciebie. Bogatsza dzielnica, drogie auto, ekskluzywne spotkania. Myślałem, że to określa moją wartość. A okazało się, że ty, pracując w moim ogrodzie, prawdopodobnie zarabiasz więcej niż ja. Marcin uśmiechnął się łagodnie. Roman, pieniądze to nie wszystko. Ale rozumiem, o czym mówisz. Chcę się nauczyć. Chcę zrozumieć, jak udało ci się zbudować tak solidny biznes, zachowując przy tym skromność. Moja propozycja to nie tylko chęć zysku. To szansa na naukę od kogoś, kogo powinniśmy szanować od samego początku. Marcin pokiwał głową z uznaniem. To już brzmi jak podstawa do prawdziwej współpracy. W tym momencie zadzwonił telefon Romana. Przepraszam, to Agnieszka. Roman, gdzie jesteś? Dzwoniła pani Kowalska. Pani Kowalska? Żona Marcina. Chce zaprosić nas na kolację w niedzielę. Podobno Marcin dużo o tobie opowiadał. Roman spojrzał na Marcina z zaskoczeniem. Opowiadałeś o mnie żonie?
Oczywiście. Mówiłem jej, że poznałem ciekawego człowieka, który ma odwagę przyznać się do błędów i chce się zmieniać. To rzadka cecha w naszym środowisku biznesowym. Kilka dni później Roman wraz z Agnieszką jechali do domu Marcina. Adres ich zaskoczył. To był ten sam blok na Nowych Czyżynach, z którego Marcin dojeżdżał codziennie do pracy. Jesteś pewien, że to tutaj? Zapytała Agnieszka, patrząc na szare bloki z wielkiej płyty. To tutaj. Mieszkanie 34, trzecie piętro. Gdy drzwi otworzyły się, zobaczyli uśmiechniętą kobietę około 40 lat i dwójkę dzieci. Dziewczynkę w wieku około 10 lat i chłopca może ośmioletniego, państwo Nowakowie. Zapraszam serdecznie. Jestem Karolina, a to nasze dzieci, Zuzia i Wojtek. Mieszkanie było skromne, ale przytulne. Stare meble, książki wszędzie porozrzucane, rysunki dzieci na lodówce. Nic nie wskazywało na to, że mieszka tu właściciel kilku firm. Przepraszam za chaos, powiedziała Karolina. Marcin pracował dziś do późna, a ja pomagałam dzieciom z lekcjami. Roman rozglądał się z fascynacją. Na ścianie wisiały dyplomy ukończenia studiów, zarządzanie, ekonomia, a także certyfikaty branżowe. Na biurku stał laptop i stosy dokumentów. Tu pracujesz? Zapytał Roman, wskazując biurko. Często tak. Lubię być blisko rodziny, odpowiedział Marcin, wychodząc z kuchni z tacą kanapek. Biuro w centrum to głównie na spotkania z klientami. Podczas kolacji Roman dowiedział się jeszcze więcej o życiu Marcina. Karolina była nauczycielką w publicznej szkole. Dzieci chodziły do zwykłej szkoły podstawowej w dzielnicy. Rodzina żyła skromnie, mimo znacznych dochodów z firm. Czy nie myślicie o przeprowadzce do lepszej dzielnicy? Zapytała Agnieszka. Karolina i Marcin wymienili porozumiewawcze spojrzenia. Wie pani, odpowiedziała Karolina, to nasze miejsce na ziemi. Tutaj mamy przyjaciół, dzieci mają kolegów, ja znam wszystkich sąsiadów. Pieniądze to nie wszystko, ale bezpieczeństwo, prestiż. Nie dawała za wygraną Agnieszka. Tato, opowiedz panu Romanowi o tej pani z czwartego piętra. Włączyła się Zuzia. Marcin uśmiechnął się. Pani Janina ma 80 lat. Żyje sama, jej syn mieszka w Anglii, czasami kupuje jej zakupy. Karolina pomaga przy sprzątaniu. W eleganckiej dzielnicy pewnie nawet by nas nie znała. Roman słuchał tej opowieści z rosnącym podziwem.
W jego dzielnicy sąsiedzi mieli wobec siebie uprzejmą obojętność. Nikt nie pomagał nikomu, każdy żył w swojej bańce. Marcin, mogę zapytać o coś osobistego? Odezwał się Roman. Dlaczego nie przeprowadziłeś firmy do centrum? Większość biznesmenów tak robi, bo wtedy straciłbym kontakt z tym, skąd pochodzę. Moi pracownicy to często ludzie z mojej dzielnicy, z podobnych domów. Rozumiem ich problemy, bo sam przez nie przechodziłem. Po kolacji dzieci poszły spać, a dorośli przeszli na balkon. Stamtąd widać było całą okolicę, inne bloki, podwórka, małe ogródki działkowe w oddali. Roman, powiedział Marcin, czy pamiętasz, co mówiłeś o moich firmach? Że pewnie zarabiam więcej niż ty? Pamiętam. I wciąż mnie to fascynuje. Może zarabiam więcej, ale wydaję znacznie mniej. Większość zysków reinwestuję w rozwijanie firm lub wspieram lokalne inicjatywy. Płacę stypendia dla młodzieży z mojej dzielnicy. Agnieszka słuchała w milczeniu, ale Roman widział, że coś w niej pracuje. Marcin, czy mógłbym cię o coś poprosić? Powiedział w końcu Roman. Oczywiście. Chciałbym, żebyś został moim mentorem. Nie tylko w biznesie, ale w życiu. Chcę nauczyć się być takim człowiekiem jak ty. Marcin był wyraźnie poruszony. Roman, to ja się od ciebie uczę. Uczę się, że ludzie mogą się zmieniać, że warto dawać drugie szanse. W takim razie uczymy się od siebie nawzajem. Uśmiechnął się Roman. 2 miesiące później Roman wszedł do swojego ogrodu, gdzie Marcin przygotowywał róże do zimowania. Ale tym razem nie przyszedł jako pracodawca do pracownika. Przyszedł jako przyjaciel do przyjaciela. Jak idzie przygotowanie kontraktu z Michałem? Zapytał, siadając na ławce. Świetnie. Nasza współpraca przynosi lepsze rezultaty, niż się spodziewałem, odpowiedział Marcin, nie przerywając pracy. Marcin, mam pytanie. Czy dalej będziesz pracować w moim ogrodzie? Marcin uśmiechnął się. A czy dalej będziesz mi płacić za to? Oczywiście. Ale tym razem jako przyjaciel przyjacielowi, nie pracodawca pracownikowi. W takim razie tak. Ten ogród to nasze wspólne dzieło. I poza tym, Marcin spojrzał na Romana ciepło, nauczyłeś mnie, że prawdziwa przyjaźń to najcenniejszy biznes na świecie. Roman pokiwał głową, patrząc na swój pięknie utrzymany ogród. Teraz wiedział, że jego prawdziwa wartość nie tkwiła w idealnie przyciętych krzewach czy kolorowych rabatach. Tkwiła w przyjaźni, która w nim wykiełkowała. Do zobaczenia jutro, przyjacielu, powiedział Roman, wstając z ławki. Do zobaczenia, Roman, odpowiedział Marcin. A dziękuję. Za co? Za to, że pokazałeś mi, że czasami warto zaryzykować szczerość.
To otworzyło nam drzwi do prawdziwej przyjaźni. Roman odchodził w stronę domu, wiedząc, że jego życie zmieniło się na zawsze. Czasami największe skarby ukryte są w miejscach, w których najmniej się ich spodziewamy, nawet w zwykłym człowieku pracującym w ogrodzie.